Cześć, witajcie, z tej strony Kasparow. Jak wam idzie w Black Ops dwa? Mam nadzieję, że wasze statystyki jest, rosną cały czas. Ja mocno jakoś nie gram, ponieważ skupiłem się na trybie zombie, ale nie o tym dzisiaj. Chciałem wam dzisiaj pokazać jedną bardzo ciekawą rzecz. Nie ja ją odkryłem, zaznaczam, dokopałem się gdzieś do informacji w internecie, że współrzędne na flarze taktycznej, czyli po angielsku tactical insertion, tutaj podaję dwie nazwy, żeby ci, którzy mają angielską wersję, nie, też wiedzieli, co to w ogóle jest. Więc współrzędne geograficzne z flary taktycznej odpowiadają rzeczywistą, rzeczywistym współrzędnym <clears throat> geograficznym na mapie. Także ja tutaj Wam pokażę na filmie, jak to mniej więcej wygląda. Ja sprawdziłem cztery mapy, tylko cztery mapy, więc rzucamy sobie flarę, robimy print screena, ewentualnie nagrywamy filmik, później wchodzimy na Google Maps, bierzemy sobie stop klatkę i sczytujemy dane geograficzne. Ja zaraz tutaj pokażę, o właśnie tutaj mniej więcej jesteśmy w kadrze, więc mamy Google Maps, wpisujemy sobie, spisujemy sobie dane z flary taktycznej. Ja już oczywiście to spisałem, więc tutaj wygląda to jak kopiuj wklej, więc ja wklejam właśnie te dane geograficzne identyczne, jakie są w grze. Klikam oczywiście Enter i rzeczywiście to, ta pierwsza mapa, czyli carrier, lotniskowiec, jest gdzieś na, na oceanie, więc rzeczywiście to, to jest tak, jak powinno być, że nie mamy gdzieś tego statku lotniskowca w pobliżu wieży Eiffla, tylko rzeczywiście jest on na, na wodzie. Kolejną mapą, jaką sprawdziłem, to jest mapa Nuketown. Nie wiem, czy pamiętacie, albo ci, którzy nie oglądali mojego filmu z zombie, ja przedstawiałem mapę zombie i mówiłem mniej więcej o genezie mapy Nuketown, że ta mapa jest takim, znaczy docelowo ta mapa albo to miasteczko służyło do prób jądrowych, więc badano zachowanie się manekinów, zachowanie się budynków i samochodów podczas próby jądrowej, próby nuklearnej i to miasteczko jest na pustyni Nevada, więc powinno być na pustyni Nevada. Ja to oczywiście małą wycieczkę sobie robię po mapie, bo dawno na tej mapie nie grałem, więc tutaj chciałem też popatrzeć na kilka rzeczy. Bardzo mi się podoba ten samochód za szybą, piękna rzecz. Chyba jeszcze zrobię oddzielny filmik z opisem mapy Nuketown dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale to nie o tym teraz mowa. Więc współrzędne są takie jak na filmiku, można sobie zapauzować, samemu wpisać, polecam, fajna zabawa. I tu zaraz znowu oczywiście przejdziemy do mapy i pokażę wam, pokażę wam jak to się prezentuje, więc wpisz, wpisujemy sobie na, na Google Mapach e, współrzędne geograficzne z mapy Nuketown i rzeczywiście, zobaczcie, e, mamy, mamy pustynię Nevada. Także mi się bardzo, bardzo spodobał ten smaczek w grze.
Wszyscy byśmy pewnie sobie życzyli, żeby twórcy przyłożyli takie właśnie starania, czy taką uwagę mocną do innych elementów gry, typu lag compensation albo, albo inne elementy, które nas denerwują, ale, ale tak czy inaczej bardzo mi się to podoba. Dodaje grze naprawdę takiego fajnego smaczku, takie małe elementy, a, a cieszą. Mam nadzieję, że Was też to w jakiś sposób rozbawi, bo mnie rozbawiło i to jest bardzo ciekawe. No, tylko ciekawostka, nie dodaje grze niczego więcej poza, poza elementem takim niespotykanym. Tutaj kolejna mapa to jest mapa, czekajcie, niech sobie przypomnę, to jest mapa plaza. Tutaj ta mapa powinna znajdować się w Zatoce Meksykańskiej, więc znowu rzucamy, rzucamy sobie flarę, odpalamy Google Maps, wpisujemy dane i rzeczywiście zobaczcie na to, na to półkole. Jest to na, na Zatoce, przepraszam, Meksykańskiej i tak jak powinno być, więc to jest kolejny, kolejna mapa, kolejna rzeczywiście rzecz się sprawdza na tej mapie, te dane są prawdziwe. No i e, przedostatnia, e, ostatnia mapa, e, Raid, e, bardzo, bardzo mi się podoba ze względu e, również na piłkę do kosza, którą ty <laughs> właśnie próbuję wrzucić. To nie jestem pewien, czy tą ostatnią piłkę udało mi się do kosza wrzucić, czy nie. Także napiszcie w komentarzach, czy mi się udało. Ja nie jestem do tej pory pewien. Chyba nie, chyba nie, ale na początku wydawało mi się, że rzeczywiście trafiłem. Tutaj ten dom, bo ta mapa to jest taka posiadłość, która jest warta około dwóch milionów dolarów. Jest to posiadłość w Los Angeles i tu są bardzo, bardzo dokładne mapy po wpisaniu w Google Maps. Mamy zdjęcia z tego, z tej posiadłości, sauna, basen, to wszystko jest widoczne na zdjęciach. Także tu jest to taką wisienką na torcie tego filmiku. Zaraz przejdziemy do mapy i pokażę Wam, jak to wygląda na żywo. Więc jest to Los Angeles, wpisujemy koordynaty, klikamy Enter i zobaczcie, rzeczywiście tak jak to powinno być. Jest to, jest to L A słynne. Po, to są zwykłe mapy, więc po zbliżeniu na zdjęcia satelitarne otrzymujemy bardzo dokładne zdjęcia z Google Maps i Google Street View, także polecam, też można sobie ulicą pochodzić. O właśnie, zoomujemy, zoomujemy, zoomujemy i jest oto nasza mapka, zobaczcie, jest identyczny basen, identyczna sauna i ide-, o właśnie, to jest Street View i identyczne budynki, które znajdują się na mapie, więc bardzo, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa rzecz. Te współrzędne, jeszcze raz powtarzam, pokrywają się, także dajcie mi znać, jeśli chcecie, to pobawcie się, czy na innych mapach rzeczywiście też to działa. Wiem jeszcze, że na mapie chyba Slums to rzeczywiście też jest, na, jest w Slumsach, nie pamiętam już w, w jakim to jest kraju, ale też się to sprawdza. Także cześć, na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku.